Remember, I always wanted to be a gangster.
Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Rexioo. Dzisiaj znowu solo, może za niedługo dołączy do nas Pixel Lady. No. Niewiele się zmieniło, naprawdę niewiele. Prócz tego, że tutaj zamontowałem most, żeby się chronić przed złodziejami. Most jest naprawdę bardzo fajny. Może kiedyś wam pokażę, jak to zrobić, a póki co to jest moja serwerowa tajemnica, pewnie Safe to zna. Ale tak czy tak jest to moja póki co serwerowa tajemnica. <clears throat> Dobra. Co ja dzisiaj chcę zrobić? Po pierwsze, jak widzicie, mam już Pink Slime Balla, to jest od Pixel Lady, przed chwilą pomagałem nagrywać. Wow. No właśnie, chciałbym go uzyskać, znaczy się, chciałbym go trochę więcej pozyskiwać. Dlaczego biję ich z łapki, z miecza? Ponieważ jest na tym mieczu looting, przez co zdobywam dużo więcej. Zdobywam dużo więcej itemów. Ta. To sobie na razie odłożę, bo to mi nie jest potrzebne aktualnie. Będę potrzebował pewnej maszynki, którą też zaraz wykonamy. Mam, tak wiem, mam siekierę. No, siekierą najłatwiej. Ła, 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 nie, nie stawać mi na tym, kurde. Dobra. I teraz tak, najpierw to urządzenie, kurde, niepotrzebnie to otwierałem. Aż teraz moby będą wyłaziły. Urządzenie, które trzeba wykonać, tu mam zresztą crafting, więc od razu je zrobimy. Tutaj, w tym craftingu myślę. Najpierw plastik, gdzieś tutaj mam rough plastic, właśnie, jest rough plastic i wykonamy Slaughterhouse, czy no, mniej więcej tak. Czegoś mi brakuje, czego? Redstone Recipe Coil. Nie ma problemu. Nawet mam redstone przy sobie. Złote też miałem faktycznie, nie zauważyłem, dobra. I wykonamy naszą maszynkę. Czegoś znowu brakuje, czego? Użyłem tego, nie, Invar Axe jest, miecze są, dobra. To jest Invar Gear, Machine Frame.
Tak, tak, tak. Czy tak nawet. Tak, tak. To, to i Invar Gear. No, dobra. Jest. Myślałem, że to nie zadziała, jednak działa. Kurde, znowu mnóstwo mobów. Dobra, dajcie mi te rzeczy, bo mi się one przydadzą za jakiś czas pewnie. A nitki to... Dobra. I teraz tak. Stawiamy ten nasz sludge house gdzieś tutaj. Pytanie gdzie? Niech będzie tu. Dobra. On póki co nie działa, ponieważ nie ma ani prądu, ani niczego innego. Po prostu nie ma prądu. Będzie potrzeba... Właśnie dlatego mam ten celek przy sobie. Jednak myślałem, żeby nim zasilać, ale chyba się jednak rozmyśliłem. Nie będę nim zasilał. O, cześć kolego. Mocny ty jesteś? Nie mam zbrojki, więc poczekaj. Zaraz ubiorę zbrojkę, to się pobawimy troszkę. No i co? Co ty mi dałeś? Nic ciekawego, nic potrzebnego. No, już, koniec, koniec, dobra. Więc jak mówiłem, prąd. Znaczy ja mam chwilę... O, coś tutaj wyrzucił jednak. Mam tam u siebie, znaczy się u siebie tutaj, jedną bateryjkę już prawie naładowaną. Chcę naładować jeszcze jedną. O. Ładuje się, ładuje? Tak, ładuje się. Ta jest naładowana, ale potrzebuję jeszcze ender tanków, które teraz sobie wykonamy. Nie będą one, znaczy się jeden duży będzie nam potrzebny. Gdzieś miałem też te hardened glassy. Tu są. Więc nie pamiętam, co było potrzebne, więc wezmę po staku chyba wszystkiego. Copper, tin, invar. Invar na pewno był. A invar mam przy sobie, więc okej. Oj, moment, wyłączyłem Minecrafta. Małpa, Thaum, nie Thaumcraft, tylko Thermal Expansion. Szkło. Mam szkło. Okej. Inwar. Też mam inwar, to czemu mi nie wchodzi? Zrobimy, wiecie co, od razu obydwa duże tanki zrobimy. Inwar ich, teraz glasa. Glass. Jest glass. I teraz jeden duży i drugi też duży tank.
Okej. Zrobione. Prąd mamy, to wszystko mamy, więc możemy już to montować. Tylko niestety właśnie skończył się dzień. Noc, znaczy się skończyła się. Co we mnie strzelasz? Gdzie mam ten płotek? O, nie strzelaj łaskawie, co? Chyba, dobra, wiem gdzie on jest. Kurde. No przestań, no. Prąd. Także mógł łatwo go zebrać z tamtej strony. Już widzę miejsce nawet. Jeden tank z tej strony i jeden tank z tej strony. Znaczy, on tutaj, kurde, źle. Dobra, trudno. Niech tak na razie będzie. No. Trzeba było tak od razu. To stawiamy w tym miejscu, prądzi nasz prąd. Kurde, ale zapominam, że nie mogę tym sterować. I tutaj wyjście. I powinno teraz zacząć działać. Prąd się napełnia. Teraz tylko czekać na moby i aż się napełni. A napełnią nam tamte oto itemy. I teraz tak, wracając do craftowania jeszcze dalej. Pamiętacie, chyba już to nawet przy was robiłem. Tak, Automatic Laser. Trzeba teraz zrobić laser drilla. Na szczęście, jak mówiłem, kurde, znowu włączyłem sobie Minecrafta. Na szczęście od Pixel dostałem jedną slime balla. Jeden slime ball różowy. Laser. Więc zrobimy sobie teraz ten laser. Tak, chyba zrobimy. Gdzieś były chyba jeszcze jeden po dwa diamenty, chyba że ktoś tutaj przyszedł i mi go pożyczył. Ktoś go chyba pożyczył. Zaraz zobaczymy zresztą. Przy okazji zrobię małą czystkę na serwerze, nie, na... Nie myślę, <laughs> przepraszam was, nie myślę. Zacząłem szukać diamentów i nie pomyślałem o tym, co mówię. Kurde, gdzieś chyba były diamenty, jeszcze dwa. Na pewno. Ender perełki. No muszą one gdzieś być, muszą.
Fu, są, dobra. Całe szczęście są. I teraz skraftujemy nasz laser drill. Teraz tak. Co on chciał? Na pewno chciał diamenty, ale chciał te redstone recipe coile. To o ile się nie mylę było z... Chociaż dobra, sprawdzę. Głowy nie dam. Nie, dobra, zwykłe, czyli ze złota. Złoto, redstone. I dwa recipe coile są. Hardened glass mam, glowstone frame gdzieś było. Gdzieś to jest. Chyba że znowu coś mi zniknęło. A ja o tym nie wiem. <laughs> Znowu szukanie. Dobra. Następny odcinek, obiecuję, będzie system Applied Energetic, bo to, co teraz się dzieje, to jest przerąbane. Nie tu, tylko tu. Ok, czyli to mamy. Plastik mam. Ile plastiku mam? Dwa akurat. <laughs> Dobra. Czyli to będzie tak, tak. Tu pink slime. Gdzieś był diament. Już wiem nawet gdzie. Co jest nie tak? <coughs> Dobra, więc jest nie tak. Moment, co ja robię? To ja mam. Robię to. No więc co jest nie tak? No właśnie, bo to nie te itemki też więcej mi nie pasowało. Elektrum potrzebuję. Elektrium, a nie tamte. Tak, tak. Jeszcze dwie rzeczy. I mamy laser drill. Powinno być zadanie wykonane. Oczywiście, że jest. Cokolwiek biorę. Mam nadzieję, że mi wypadnie śmietnisko weku. Jeszcze mi się przycisk zbagował. Głupi tank. No nie! Ja myślałem, że on spadł tam. No chodź tutaj do mnie. Tak, nie ma miejsca w EQ. Fakt. Ty lecisz z mobów, ty lecisz, ty lecisz. Okej. Co, wy ty jeszcze nikogo nie zabiłeś, nie? Dobra, nie wiem, zobaczymy, jak to zadziała za chwilę. Mamy ten jeden ender tank, no to niech on sobie na przykład siedzi tutaj. I teraz tak, aha, jeszcze uporządkować sobie w miarę EQ.
Odkąd Cyruś postawił nam tutaj chunk loader, no to no, drewna mamy od cholery. I jeszcze więcej. Nasionka idą tutaj. Śmieci wszelkiego rodzaju tutaj. Gdziekolwiek. Na razie tymi laserami nie będę się zajmować, ponieważ nie mamy prądu na to. One naprawdę, wierzcie mi, bardzo dużo jedzą. Naprawdę, jedzą tyle, że to się w głowie nie mieści. Sprawdźmy, co nam da nasz bug. Dobra, na pewno się przyda. Jestem... Na 100% się to przyda. 15 żyć. Nice. Co my mamy dalej do zrobienia? Raw Ores. Serio. No trochę tego mam, ale kurde, znowu tyle tego zbierać to jest... Ender Quarry. O cholera, warto. Kobalt. Ja mam trochę kobaltu chyba. Miało być dla Cyrusa na kilof, ale... Lapis. Co ty tutaj chcesz ode mnie w ogóle? 8 tego. Jest 7. Kobaltu jest 6. Lapisu trochę jest. Lapis. No. Pójdę zaraz do Netheru, to to zrobię. 13 minut na odcinku, więc jeszcze zdążę zrobić jedną rzecz. Tu jest Netherrack sam. O, co to jest? Coal. Czy ty chcesz coal? Nether coal. Nie chcesz Nether coala, ty chcesz same ważne rzeczy. Sulfur nie chcesz. A, tu jest lapis. Coal. Bloodwood. Ty nic więcej nie chcesz ode mnie niż lapisu teraz. No, dobra. I teraz tak. Generowanie znowu energii. Bio. Ostatnio zacząłem pod to robić itemy, nie wiem gdzie je mam, więc pewnie na nowo będę chciał je robić. Cegły, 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 cegły. Kurde. Znowu szukać. Zauważyłem, że jak ktoś ścina, to wtedy zaczyna trochę lagować. Fuck, nie skakać po tym. Nie będę się ograniczał. Nasza farma lawy działa idealnie i tutaj, nie wiem czy pokazywałem, ale podpięte są silniki bezpośrednio do lawy. I gdzieś słyszę pająka. Dają radę, więc jest ok.
No. Jest spokój. Na czym ja to skończyłem? A, biogenerator, fakt. Więc ja potrzebuję trochę cegiełek. Nie wiem ile. Więc weźmy tyle, ile mamy. Plastik. Kurde, znowu nie mam plastiku. Nie mam w ogóle nie węgla, tylko gumy. Gumki mi się kończą. Trzeba je przepalić. Ha. Guma, guma. Się tak zastanawiam w ogóle, gdzie umiejscowię ten system Applied. I dwa piece by się przydały. Dobra, tutaj będę potrzebował jeszcze tylko machine blocka mam, cukier się zrobi, to mam, to mam. Do tego wszystko mam. Do tego potrzebuję jeszcze piec, tłoki, blaze rody, które powinienem mieć. Nie wiadomo, jak tam ludzie tutaj sobie przychodzą. Blaze rody. Dobra, blaze rody są. A dalej, tłoki, zaraz się zrobi. Kobla mam na samym dole znowu. Nie, w skrzynkach jest kobel. Tu jest kobel. Drewno mam przy sobie. Okej. Dwa tłoki. Redstone, żelazo są tutaj. Więc jest okej. Redstone, żelazo gdzieś tutaj. Gdzieś jest. Dwa tłoki, okej. O, to w tym mi zapis. A to ciekawe. Dobra. Redstone, żelazo, dwa tłoki. Jeszcze to. Silver i redstone. No i co? I chyba większość rzeczy mam. Piecyk. Piecyk jest, jest. I co? Machine block jeszcze jeden tylko. Nie mam szkła? Gdzieś było całe szkło jeszcze. Nie, dobra, nie będę szukał, idę po prostu przypalić i już wszystko skraftuję na dole. Kurde, zostawiłem jeden machine block tutaj u góry. I nie mam złota. Tu jest machine block, tak, tu jest. I złoto jest jeszcze w skrzynce. W skrzynce, kurde. Nie wiem, tak się ostatnio zacząłem zastanawiać, czy ja dobrze wymawiam. Kurde, zacząłem znowu paplać bez sensu.
Znowu jedzenie. Przekleństwo z jedzeniem, naprawdę. To jest wkurzające. Zaraz zrobię, znaczy nie zaraz, ale za... Myślałem, że coś zrobię. Za niedługo zrobię juicer i zacznę robić sok z jabłek i tym podobnym. Dobrze, cieszę się, że ty się przepalasz, ale ja potrzebuję przepalić 4 twoich kolegów. A potem coś jeszcze muszę przepalić. Piasek. Więc później idzie piasek i dopiero ty. A sobie przypomniałem właśnie, że szkło mam tutaj. Ha. Tu był gdzieś crafting table, jest. Nie wziąłem slime balli ani tego sfermentowanego oka. Kurde, ciągle zapominam. Ła. Czemu ty mi nie chcesz działać? Ja już wiem, czemu ty mi nie chcesz działać, kurde, nie to. O, właśnie, teraz. Co to jest? Tu jest portable tank meat. A jak ja nie chcę meata? Dobra, niech on sobie tu na razie stoi. Dobra, niech on sobie pracuje. A, przyszedłem po slime bale, tak? Tak. Slime bali mamy troszkę. I sfermentowane oko pająka jest gdzieś tutaj. Zaraz zabijemy też Endzia, bo przyda nam się... Przyda nam się... Perły nam się przydadzą. Endziu! Cześć! Ty wiesz, jak ja ciebie lubię, gdzieś ty? Ej, zginąłeś mi? Nie, gdzie ty jesteś? Kurde, minus jest to podpalenie tutaj. Więc i perełki mi zniknęły, nie? Dobra, trudno. Craftujemy bioreaktory i tyle na razie. Więc tak. Chyba wszystko powinienem mieć. Chyba nie znaczy na pewno. Machine block. Cukru nie mam. Dobra, to już wiem, czemu mi nie chciał tego stworzyć. I chciałem zrobić jeszcze jeden machine block, nie? Dlatego szkło przetapiam. I wiem już znowu, czego nie mam. Kurde, ja mam tyle szkła tutaj.
Tyle mam szkła tutaj. A ja je dalej przetapiam. Ach, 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 ach. Dobra, co tutaj jeszcze jest potrzebne? Ten plastik i cukier. Plastik i cukier. Cukier się teraz załatwi. To sobie tam ładnie działa. No, dobra, mamy. I teraz mamy jedno. I mamy drugie. Obydwie rzeczy bodajże potrzebują, <laughs> że coś najśmieszniejsze, prądu. Chociaż albo jedna z tych rzeczy potrzebuje prądu, bo druga go wytwarza. Wiecie co? Postawimy to tutaj, bo tutaj jest kabel od lawy, więc od razu podłączymy w razie czego jakby potrzebowało coś. <laughs> Jakby coś potrzebowało prądu, no to można zawsze postawić silniczek na lawę. Właśnie, to potrzebuje. Nie, to nie tak, to nie tak. Na odwrót. Kluczyk poproszę. Zdejmujemy. Najpierw to. Tak, i to potrzebuje czasu. Zamienia na przykład liście lub sadzonki na inne, na biomasę. Tak. Idę po liście. Mam ich tutaj całkiem sporo. Weźmiemy też dwa staki sadzonek i trzy całe sadzonki. Liście znaczy się, kurde. Mieszam się. <laughs> Mieszam, mieszam. No, jak widzicie, on tutaj sobie zjada i on buferuje. Biofuel. Fuel. Czyżbyś nie jadł liści? Naprawdę, nie jesz ty liści. A czemu ty nie jesz liści? No kurde. Miałeś jeść liście, dobra, trudno. Czyli wy nic nie potrzebujecie do zasilania. No to jest okej. Ja sobie dam tyle przerwy. Idę po... A, i liquidakty, fluidakty, to nie są liquidakty, tylko są fluidakty. Tu je zostawiłem właśnie, tu je zostawiłem. Liście zaraz odłożę. Czyli liście nam są na cholerę niepotrzebne. No i co? I generuje prąd, proszę bardzo. Cała magia.
Cała magia. Teraz przydałoby się jeszcze... Przydałoby się jeszcze z prądem rurki podłączyć, których aktualnie nie mam. Czy na przykład jest... Co tam dzwoni? Gdzie jest mój telefon? Wiecie co? Małe cięcie, ok? Tak więc jestem już po przerwie. Zbiorę nasz reaktor i skoczę na dół. Jaki reaktor? Kurde. Celkę redstone'ową. I co? I ty? Teraz pytanie zasadnicze. Czy ty się zaczniesz napełniać? RF. No ty niby wypuszczasz RF-y. Czy ja ciebie muszę kablem podpiąć? To jest też pytanie. Teraz skoczę do góry po kable jeszcze. I zaraz zakończymy odcinek, bo już nagrywam 25 minut całe. Teraz tak, kabelek, Energy Cell, to jest wejście. I się ładnie, zobaczcie, to jest takie piękne. Troszkę sadzonek, tyle radochy. Niestety szkoda, że to liści nie przyjmuje. Kiedyś chyba przyjmowało, nie wiem, a może mi się po prostu pomyliło. Wiadomo, na co już będą <laughs> szły sadzonki. A zaraz zobaczę jeszcze, czy... Kto we mnie strzela? Tu się schował, kurde. Dziadyga jeden. Dobra. Teraz tak. Liście odkładam na swoje miejsce. No, liście są. Wezmę jeszcze parę sadzonek. Dwa staki. Niech tutaj też ich trochę będzie. Weźmy może to. Marchewki, zobaczymy, czy działają. I trzcinę. Pszenicę nie, bo pszenica idzie na jedzenie. A tak a propos, dobra, to z dołu będę się uzupełnić. Więc sprawdzimy jeszcze te rzeczy i kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam będzie podobał. Trzcina nie wchodzi. Seedy wchodzą na szczęście, ale ich jest bardzo malutko. Czyli tego będzie potrzebne od groma. Marchewki działają, marchewki, patrzcie, A, marchewek zawsze mam od groma i niepotrzebne one mi są. Czyli będzie... Czyli tak, czyli wchodzą marchewki, wchodzą seedy, pewnie ziemniaki też będą wchodziły, ale ja zrobię farmę marchewek i wtedy powinno być wszystko ok. Co się lampisz? Wyjść nie możesz. Czyli co? Marchewek i tak nie jemy. Więc co? Więc prądzik.
Patrzcie, ile biopaliwa. A to się jeszcze szybko całkiem ładuje. No dobra. Tak więc <laughs> to był odcinek Agrarian Skies Hardcore Quest. Dziewiąty bodajże. To na 10. będzie specjal i zbudujemy system Applied Energetic, podłączając większość systemów do właśnie tego jednego systemu magazynowania i cieczy, i itemów. Oczywiście ten system, który jest tam za mną, ten do energii, może zasili i nam cały Applied. To by było dobre. Oczywiście będzie się to równało też z tym, że będzie trzeba zrobić większe platformy, automatyczne farmy marchewek i drzew, tak żeby nadmiar zawsze spływał do bioreaktorów, które będą sobie tutaj to wszystko przetwarzały. Tak więc jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!